Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Postanowiłam, że dzisiaj nagram dla Was vloga, ponieważ planuję wybrać się do Bonarki na jakieś małe jesienne zakupy. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się coś dorwać, może jakiś nowy sweterek, może jakieś buty. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. W ogóle nie patrzcie tutaj, nie zwracajcie uwagi, bo przed chwilą się oczywiście musiałam pobrudzić pastą do zębów. Ale tak jak już widzicie, jestem trochę ogarnięta, pomalowałam się, włosów uznałam, że dzisiaj prostować nie będę, ponieważ pogoda już jest taka nie za ciekawa, zrobiło się w ogóle strasznie jesienno, jest już chłodno, brzydko i po prostu nie chcę się z domu wychodzić. Miałam w ogóle problem, żeby się dzisiaj z łóżka podnieść, bo naprawdę było mi tak zimno, że najchętniej bym cały dzień spędziła pod kołdrą. No i właśnie na zewnątrz co chwilę świeci słońce, co chwilę pada deszcz, także uznałam, że jakbym wyprostowała te włosy, to pewnie po 5 minutach byłyby takie same jak teraz, a więc też szkoda ich po prostu i nie ma co ich tym ciepłem dręczyć. A teraz idę się ubrać, pokażę Wam pewnie jeszcze przed wyjściem na szybko, co zdecydowałam się założyć. No i zapraszam Was do spędzenia dnia ze mną. Ja już się ubrałam i tak jak Wam wcześniej wspominałam, jesień już powoli się zaczyna, także też postawiłam na taką trochę cieplejszą stylizację. Na początku miałam ubrać coś bardziej eleganckiego, wiecie, jakiś grubszy, ładny sweterek i tak dalej, ale uznałam, że w sumie nie chce mi się stroić. Nie wiem jak Wy, ale ja mam tak, że jak jadę na zakupy, to wolę ubrać takie najprostsze, najwygodniejsze rzeczy, żeby mi je później było w razie czego łatwo zdejmować i zakładać ponownie, gdybym na przykład chciała coś przymierzyć. Więc <laughs> często na zakupy właśnie ubieram się tak powiedzmy byle jak. Wybrałam dzisiaj czarny golfik, to jest zwykły sweterek, który kupiłam w lumpeksie. A do tego mam czerwoną kurtkę z Big Boka, ona jest taka niby przeciwdeszczowa, ale w sumie po prostu to jest taka zwykła, cienka, przejściowa kurteczka. No i do tego mam najzwyklejsze czarne rurki z Zary z wysokim stanem. I tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o moją dzisiejszą stylizację. Wezmę jeszcze do tego, dobiorę tylko jakąś małą torebkę, żeby mi się zmieścił portfel i telefon. No i lecę. Także widzimy się już na miejscu, na pewno się do Was odezwę i pokażę Wam pewnie, co tam ciekawego udało mi się przymierzyć.
Jestem już w domu i pomyślałam, że trochę Wam teraz pomarudzę. Jak widzieliście, starałam się nagrywać dla Was jakieś przebitki, ale w sumie nic takiego tak naprawdę ciekawego nie było. Już na wstępie się poirytowałam, bo okazało się, że nadal część sklepu jest zamknięta, jest w remoncie. Tak więc nadal nie ma Zary, zamknęli jeszcze Stradivariusa, więc wiecie, jak to jest, jak idziecie, a już kilku sklepów jakby na start nie ma. No ale w sumie byłam w H&M-ie, w New Yorkerze, tam mi się nic nie udało znaleźć. W H&M-ie oglądałam botki, które widziałam w internecie i naprawdę poważnie się zastanawiałam nad ich zakupem, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam jakość w sklepie, to po prostu naprawdę można się załamać. Ja pamiętam, że kiedyś miałam sztyblety z H&M-u i one były naprawdę w porządku, a więc po prostu widzę z perspektywy czasu, jak bardzo ta jakość się pogorszyła, także no nie polecam butów z H&M-u teraz, przynajmniej nie tych takich powiedzmy przejściowych na taki sezon jesienny czy tam zimowy. A później byłam też w TK Maxie i o dziwo, co akurat mi się nie zdarza, miałam na tyle cierpliwości, żeby gdzieś tam trochę pogrzebać. I znalazłam dwie pary fajnych butów, które mi się podobały. Liczyłam, że mi się w końcu udało i sobie coś kupię, ponieważ już naprawdę moje buty w ostatnim czasie tak naprawdę w większości są do wymiany i gdzieś tam chciałabym po kolei zacząć to robić. Jednak jak przymierzyłam, okazało się, że mimo tego, że znalazłam swój rozmiar, to powinnam mieć inny. No a niestety już tego innego nie było, były buty rozmiar mniejsze, rozmiar większe, ale tego właściwego mojego rozmiaru niestety nie było, tak więc musiałam zrezygnować. A znalazłam i takie pseudo emu, po prostu jakby emu, ale z innej firmy. W sensie na taki styl buty po prostu zrobione. Zwykłe, krótkie, czarne, kosztowały 170 zł, więc wydaje mi się, że bardzo fajna cena. I były też fajne botki, takie zwykłe właśnie sztyblety do szpica za 99 zł. No ale niestety, tak jak mówię, rozmiarowo mi nie podpasowały. Byłam jeszcze gdzieś tam w Pull&Bear po drodze w Sinsayu, ale też kompletnie nic mi się nie podobało. I w Bonarce w ogóle jakiś czas temu otworzyli sklep Monki, nie wiem, czy kojarzycie. Ja już miałam styczność z tą marką, jak mieszkałam w Norwegii.
I naprawdę ten sklep uratował dzisiaj moją wiarę w sieciówki, ponieważ rzeczywiście te materiały u nich są bardzo dobrej jakości i powiem Wam, mierzyłam kilka rzeczy, w końcu ostatecznie na nic się nie zdecydowałam, ale myślę, że na pewno tam wrócę i prędzej czy później sobie coś wybiorę, ponieważ i sweterki, no po prostu czegokolwiek byście nie dotykali, to czuliście, że ta jakość jest lepsza niż w normalnych sieciówkach. Były fajne czapki i szaliki też. Właśnie się zastanawiałam nad szalikiem, ale uznałam, że może jeszcze troszeczkę jest za wcześnie, natomiast czapkę mierzyłam, ale niestety na mnie była za duża i mi spadała na oczy. Ale właśnie Wam chciałam powiedzieć, że jeżeli macie możliwość, żeby podejść do tego sklepu albo po prostu poprzeglądać sobie w internecie, to myślę, że warto, ponieważ ceny uważam, że są naprawdę w porządku. Sweterek, który mierzyłam dzisiaj, kosztował 100 zł, natomiast dwie bluzeczki były po 50 i 60 zł. A więc wydaje mi się, że jakby to są jeszcze takie ceny, które w sumie patrząc teraz nawet przez pryzmat tego, jakie w ogóle są ceny w sieciówkach, to wydaje mi się, że to wcale nie są wysokie ceny, także gdzieś tam polecam Wam się rozejrzeć, jeżeli macie możliwość, bo naprawdę materiały były spoko. I tak samo jeżeli szukacie sweterków, to polecam zerkać w TK Maxie, tylko tam wiadomo różnie bywa z rozmiarami. Bo właśnie tak przeglądałam dzisiaj i naprawdę materiały były w porządku, tylko większość tych swetrów to były po prostu większe sweterki albo gdzieś tam kolorystycznie nie do końca mi pasujące. Ale też myślę, że wybór był całkiem niezły, także teraz się zaczyna powoli ten sezon taki jesienny, więc trzeba będzie polować. I wracając też, co też mogliście widzieć na przebitkach, wstąpiłam do lumpeksu, ale było tak wszystko przebrane, że wyszłam chyba po 20 minutach, nawet za bardzo mi się nie chciało już przez te wszystkie wieszaki przechodzić, ale też już byłam trochę zmęczona, bo wiecie, jakoś tak dla mnie zbyt dużo zakupów naraz, to znaczy może nawet nie zakupów, ale takiego chodzenia po sklepach to już nie. Ja mam cierpliwość na taką godzinkę, dwie, a później już po prostu jestem tak zmęczona, że nawet mi się nie chce za bardzo mierzyć tych rzeczy, oglądać i tak dalej.
Trochę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że jakoś bardzo Wam to nie przeszkadza. Teraz idę się przebrać, bo w sumie wyszło słońce i zrobiło się naprawdę ciepło. I myślę, że wezmę się za jakieś drobne porządki w mieszkaniu, muszę sobie odkurzyć, muszę umyć łazienkę i tak dalej. Ale myślę, że tym razem już Wam tego nie będę nagrywać, bo ostatnio w zeszłym tygodniu nagrywałam vloga ze sprzątaniem, także tym razem już Wam daruję. No i po prostu odezwę się do Was, jak już wszystko ogarnę.
Wracając do domu, byłam jeszcze w Lidlu po takie szybkie zakupy i kupiłam sobie również mój ulubiony soczek. To jest taki napój Energia z magnezem i on ma smak pomarańcza winogrono mango. Nie wiem, czy próbowaliście, ale jeżeli nie, to polecam, bo jest naprawdę bardzo dobry. Znalazłam właśnie w internecie ten sweterek, który dzisiaj mierzyłam, o którym Wam wspominałam. To był taki golfik i tutaj miał na dole dwa takie rozcięcia, był dosyć szeroki, ale przede wszystkim był z bardzo fajnego materiału, wydaje mi się, że tam 50% w nim była bawełna.
I wydawało się, że będzie naprawdę taki, wiecie, wytrzymały. Jednak właśnie było w kolorze kremowym, dlatego też zdecydowałam się wstrzymać i widzę teraz tutaj, że na stronie internetowej są w innych kolorach i wydaje mi się, że prędzej bym się chyba zdecydowała na czarny, więc póki co jeszcze się wstrzymam. Będę po prostu zaglądać do sklepu, może pojawią się właśnie inne kolory. Tutaj widzę, że jest jeszcze musztardowy i wydaje mi się, że ten chyba był, tylko to nie mój kolor i nie zwracałam na niego za bardzo uwagi. I są jeszcze jakieś takie zielone, ale to już w ogóle jak dla mnie, no nie. Także nie wiem, wydaje mi się, że powinien być spoko. Chociaż najbardziej chyba podoba mi się ten kremowy, jednak no nie wiem, czy po prostu to jest mój kolor i czy go wynoszę. Także jeszcze się zastanowię, ale z tego, co tutaj widziałam w ogóle na stronie internetowej, wysyłają do Polski i wysyłka do zamówień powyżej 50 euro jest za darmo, natomiast tak normalnie wysyłka kosztuje 5 euro, czyli też w sumie nie jest jakoś tragicznie, a naprawdę polecam Wam przeglądnąć sobie te rzeczy, bo materiały są bardzo fajne i też myślę, że przyczaję się na takie najzwyklejsze, basicowe t-shirty i sobie po prostu kupię te podstawowe kolory właśnie z tej firmy, bo wydaje mi się, że będą wytrzymałe.
Kochani, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja przyszłam się jeszcze z Wami jedynie pożegnać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, a my widzimy się już w kolejnym. Pa!